Teraz Wam zademonstruję, w jaki sposób używać mopów jednorazowych. Zauważcie, że tutaj do deski mopa mam przyczepiony wkład jednorazowy. Po jednym takim użyciu wkład się wyrzuca. Jest on przyczepiany na paski. Roztwór nalewam do wiaderka. Nasączam. Chwilę odczekam, aż odcieknie. I jestem gotów do przemycia i dezynfekcji podłogi. Preparat należy roznosić w takiej ilości, żeby wystarczyło pokryć odpowiednią warstwą wilgoci. Tutaj tej wody mamy aż nadto. Po skończonym myciu, dezynfekcji tego typu mop ściągamy. On jednocześnie myje, dlatego no tutaj ta nasza podłoga nie była zbyt czysta i on się zabrudził. Nie możemy tego mopa użyć ponownie, należy go odłożyć do wiadra z brudnymi mopami. Jeśli jest to mop wielorazowego użytku, albo wyrzucić do śmieci.